Ma krokowe ocieplenie, teraz tak. My na okapie montujemy belkę krokiem w wysokości pianki. No wiadomo. Skroplina, wentylacja. I tak to wygląda. Wszystkie łączenia kleimy szczelnie, żeby było. Używamy pianek.
Rekuperacja.
Tak, to będzie rekuperacja. Wkręty jakie? Zaraz wam pokażę jakie wkręty. Aruś, puść mnie.
Kto pyta, jakie?
Fani, fani twoi. Teraz tak, dajemy naprzemiennie. Takie. Trzydzieści piątki. I czterdziestki jeszcze takie dajemy.
Takie, takie i owakie.
Jeden, co drugi. Jeden idzie prosto, drugi idzie pod kątem sześćdziesiąt stopni. Takie kręcimy. O. Wentylacja tam już jest zrobiona, jeszcze nie ma kratki, bo nie było w hurtowni. Kręcimy.